Upalne lato za nami. Wakacje dobiegły końca zarówno dla studentów, jak i uczniów przed maturą. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, ale zapraszam was na kolejną zapowiedź nadchodzących w danym sezonie anime. Dzisiaj pozwolę sobie ominąć podsumowanie poprzedniego sezonu. Jakby to nie tak, że miniony sezon mi się nie podobał, po prostu uznałem, że zapowiedź to zapowiedź, a moją opinię odnośnie danego sezonu mogę podzielić się z wami przy okazji innych materiałów jako wspominki. Osobiście uważam, że miniony sezon lato był spoko, bo w końcu dostaliśmy walkę szóstą Ragnaroku, która mimo gównianej animacji była miodem dla mojej duszy. Fani mangi z Desterem na czele mnie kiedyś zaszlachtują. Jujutsu Kaisen to jak zwykle złoto, finał walki z Kaido to orgazm dla oczu, Zombie Bucket List dostało kolejną przerwę, ale na to anime warto czekać, Nier Automata wróciło w wielkim stylu, Bleach rozsadza mózg dobrą animacją, mimo że fabularnie zmienił się w speedrun arku wojennego i dzielnie odwzorowuje mangę w tej kwestii, no i odrodzony w innym świecie jako automat do napojów. Ta produkcja w swej absurdalności jest idealna, ale w tym sezonie dostaniemy coś równie walniętego. Dlatego lato było spoko, a teraz przyszła pora na jesień. Materiał wolny od spoilerów, więc możecie śmiało oglądać. Już teraz proszę was o łapkę w górę i suba, tymczasem zobaczmy, co tam spadnie z Japonii razem ze spadającymi liśćmi. Przyznam szczerze, fabuła pierwszego sezonu wciągnęła mnie dopiero pod koniec, zaś z początku ratowała to dobra grafika, klimat post-apo i projekty postaci. Daję temu anime szansę, bo końcówka poprzedniego sezonu mnie nie zawiodła. Odnośnie automatu do napojów, to mamy kolejnego pretendenta do roli najabsurdalniejszego isekaja roku. Konkurencja jest sroga, więc czekam na zabawny tytuł, obym się nie rozczarował. Choć seria już w drugim odcinku ostro poszła w komedię, tak jestem zaintrygowany dalszymi przygodami trupiego boga w naszym świecie. Komedia kręcąca się wokół wiedźmy, która przygarnęła dziecko, które urosło do ogromnych rozmiarów i ma leciutką, jak to widać po zwiastunach, obsesję na punkcie matki. Zapowiada się ciekawie, choć nie mam wobec tego tytułu szczególnie dużych oczekiwań. Well, well, well. Pierwszy part był ciekawy. Senku nareszcie choć trochę zbliżył się do odkrycia tajemnicy petryfikacji. Drugi part trzeciego sezonu naszego doktorka zapowiada się soczyście i liczę, że mnie spetryfikuje z wrażenia. Przeczytałem opis, obejrzałem zwiastun. Mam co do tego tytułu ogromne oczekiwania i obym się nie rozczarował. Czwórka graczy tworzy gildię, którą nazywają rodziną. Nie wiedzą jednak, że w rzeczywistym świecie są członkami faktycznej, rozbitej rodziny. Dwójka braci oraz rodzice. Oj, czekam, czekam. Anime o wampirach? Dajesz. Anime o loli wampirach? Dajesz. Seria zapowiada się ciekawie i choć nie do końca wiem, czego oczekuję, wyczekuję dobrej zabawy przy tym tytule. Widziałem tylko jedną scenę z mangi i wyczekuję jej ekranizacji. Jako koneser haremówek liczę na ryjącą banię komedię pokroju Kanojo mo Kanojo. Nie wiedziałem, o czym jest ten tytuł, ani że dostanie anime, ale po jednym filmie stwierdzam, że jest na co czekać. Oczekiwania zarówno moje, jak i wielu innych są wysokie. Kryminał sci-fi? Let's go!
Oglądałem ID Invaded i było to jedno z moich bardziej lubianych anime, więc i co do tego mam wysokie oczekiwania. Wielu chwali oryginał i wielu wyczekuje arcydzieła. Ja także chętnie zobaczę, co to ma do zaoferowania. Od małego uwielbiałem powieści i wszelkie twory traktujące o smokach. Ragna Crimson jest jednym z tych tytułów, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie samym zwiastunem i zapowiada się wyśmienite widowisko. Spokojne fantasy o przygodach młodego paladyna bogini Gracefield. Z przyjemnością zobaczę dalsze losy młodego wędrowca wychowanego przez nieumarłych. Seria o świętej w innym świecie to przyjemna seria do wychillowania. Pierwszy sezon oglądało się przyjemniej, choć odcinki nie kończyły się emocjonującymi cliffhangerami, zawsze niecierpliwie wyczekiwałem kolejnej dawki. Liczę, że drugi sezon będzie równie przyjemny. Choć Akademia Bohaterów jest raczej liderem w produkcjach superbohaterskich dzisiejszej Japonii, tak Shy zapowiada się nad wyraz dobrze. W świecie, gdzie każdy kraj jest reprezentowany przez konkretnych bohaterów, mamy nieśmiałą bohaterkę z Japonii. Na pewno sięgnę po ten tytuł. Przygody nieśmiertelnej elfki, która po latach rozłąki z przyjaciółmi musi pożegnać się z jednym z nich, to tytuł, który zwiastuje z pozoru spokojną, lecz mocną serię pełną emocji i pięknych morałów. Czuć tutaj trochę klimatów Sayonara no Asa, ponieważ jestem wielkim fanem Ówki Nówki, która wywołała u mnie wodospad łez, to ta pozycja jest dla mnie raczej obowiązkowa. Kto oglądał mój ranking anime, wie, że rodzina Forgerów zajmuje na niej wysoką pozycję. Już w zwiastunie mamy obietnicę ekranizacji mojej ulubionej misji dodatkowej, czyli Yor dostaje postrzał w tyłek. Do tego drugi sezon ma ekranizować akcję na statku wycieczkowym. Kto czytał, ten wie, że jest na co czekać. Finał. No nareszcie dostaniemy zakończenie Ataku Tytanów. Mappa mocno mnie rozczarowało tym, że zamiast robić serię odcinkową, zrobili dwa długie odcinki specjalne i to jeszcze w tak dużym odstępie czasowym. Lecz oto i on! Wielki finał Ataku Tytanów. Ponoć ekranizacja ma zmienić zakończenie znane czytelnikom mangi. Nie czytałem Ataku Tytanów, ale słyszałem, że ludzie byli nim rozczarowani, więc liczę na epicki finał tej serii. Oczywiście oprócz nowych tytułów na mojej liście oglądanych serii mamy także wciąż wychodzące Yu-Gi-Oh! Go Rush, które po epickim starciu Yugiego i Yudiasa wkracza w nowy story arc, One Piece, które lada moment będzie się żegnać z krajem Wano oraz Jujutsu Kaisen sezon drugi, gdzie wydarzenia z Shibuyi już rozkręcają się na maksa. Szczególnie ostatni tytuł jest warty uwagi, albowiem lada moment dostaniemy Mahoragę, powrót Sukuny, walkę z Mahito i wiele innych. Mówię wam, kto czytał mangę, ten na pewno czeka niespokojnie na kolejne odcinki. A wy, jakie anime będziecie oglądać w tym sezonie? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego TikToka, Xa oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania mangi Oshi no Ko. Tymczasem to tyle na dziś. Miłego sezonu jesiennego i do zobaczyska ludziska.